Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i znowuż po południu. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek, życząc miłego oglądania. Zawitała pani do nas na teren. Sprzedaje pani, co sprzedaje?
This one.
No właśnie.
She said that because she seen that we are all the time close the door.
A to są naleśniki takie.
So,
Naleśnik z czymś tam pani ma. A tutaj. Takie gotóweczki pani ma w misce.
ចា ហ្នឹងហើយ ចា ចា
Ten naleśnik z sosem i z warzywami, które tam pewnie wkłada. Tutaj są osobno warzywa i później Tarong sobie tam włoży do tego naleśnika i to będzie tak jadła.
I will eat later.
No, no, no. Smacznego. Okoń ran, lihaj. Miałem jechać z dziewczynami, mieliśmy pojechać sobie gdzieś na Riverside, na lody, Juny na trampolinę, ale obudziła się, bo spała sobie. Obudziła się z płaczem <laughs> i powtarza, że nie lubi taty i że tata nie może jechać, więc no trudno. No to tata zostaje w domu sam, ale za to ze skakanką, w sumie nie sam. Okej, so, okay, Juny. It's very nice of you that you don't want to go, daddy. Okej, nie chcę, żeby tata jechał, to nie jadę. Pa, pa. Pa, pa, Juny.
Bye bye.
Pa, pa.
Bye, Daddy.
Bye. Mówią, że sport to zdrowie, a mi tu coś wyskoczyło. To chyba wątroba właśnie. Nie podobało się jej skakanie na skakance. No dziewczyny pojechały sobie, a tymczasem zaczyna padać deszczyk i no nie wiem, mam nadzieję, że się schowają gdzieś albo zaraz wrócą. Albo przestanie padać za moment. Niemniej, no robię co mogę. Trzęsę tym bębnem na skakance, w basenie, ping-pong. No kurde blaszka, zatrzymało się, nie chce schodzić, nie schodzi. I tu mam podejrzenie, że ja może za dużo jem. Jem dużo zdrowiej, ale ciągle za duże porcje. Wprawdzie chodzę głodny, mam poczucie cały czas, że jestem głodny. Jak kładę się do łóżka, to myślę tylko i wyłącznie o tym przed snem, co następnego dnia będę gotował i co zjem, bo jestem tak głodny. Czyli jednak nie dojadam, no to dobrze. No nie wiem, mam nadzieję, że to tak po prostu zeszła woda, teraz jest pauza i potem jak nie walnie! Taką mam nadzieję.
It's inside. It's inside.
Dziewczyny wróciły z miasta, no zaczęło padać i okazało się, że trampolina nie działa.
It's inside.
Ale za to kupiły taki deser dla Juny. Co tam jest w środku? Juny, pokażesz, co jest w środku?
Show Daddy.
Wow, tam czekolada, truskawki i jakieś takie kolorowe dodatki.
There's also chocolate, Daddy. It's also chocolate in here.
I to wszystko jest no takim w miarę sztywnym, ale nie chrupiącym. Już, już, nie jem, nie jem.
Stop, that is Junie.
Dobrze, Juny niech zjada. Niam, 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 niam. No to wcinaj, kochanie. I dobrze, że troszkę się opanowałaś już z tym płaczem. Jak się dziecko czasami za wcześnie obudzi, znaczy dziecko nie chciało się obudzić, tylko mama obudziła dziecko, to dziecko płacze. Płacze i płacze. I teraz musimy robić tak, żeby dziecko przestało płakać.
Tarong z Juny jadą dzisiaj na spanie, na nocowanie do babci i dziadka. Tak? <laughs> Juny zamyka oczka, mówi, że w rogu jest potwór. Jedziemy, Juny? Jedziemy do babci i dziadka? No dobra. To siadaj, jedziemy. Przywiozłem dziewczyny, ale w domu nikogo nie było, więc podjechaliśmy do restauracji. No i tutaj sobie siedzą rodzice Tarong. Także tu ich dziewczyny podwiozłem i tu je zostawiam. Niech sobie robią nocowanki, a ja zabrałem trochę moich książek od teściów, które tam leżały. Zabieram do siebie na chatkę i jadę. Witam Was w kolejnym dniu. Dziewczyny cały czas u teściów. No, poranek mamy. Myślę, że już powoli dochodzi 8 rano. Ja już jestem po pierwszych strzałach, jeśli chodzi o nagrywanie kolejnej potrawy na kanał Chilli z pieprzem. Dzisiaj będzie gotowana na parze ryba w tajskim stylu. Bardzo fajny przepis, błyskawicznie do przygotowania, więc jeśli macie ochotę, lubicie rybę, zapraszam Was na kanał Chilli z pieprzem. A teraz wracam do kuchni, no a później jadę do dziewczyn, do miasta. Bo co będę tak sam siedział? Co tam na kuchni? A na kuchni właśnie trwają prace nad rybką, a ja sobie zaparzyłem już czerwoną herbatę. Tutaj do słońca, do słońca. O, piękna. Świetna pobudeczka. Zajrzyjmy tylko jeszcze tutaj do gara. Tam właśnie leży ryba na parze, a pod nią cienki warzywny bulionik. No to co? To widzimy się za chwileczkę, jak już skończę z kanałem Chilli z pieprzem. Moi drodzy, ruszam. Jadę do restauracji teściów, bo dzisiaj to nie ja będę degustował zrobioną przeze mnie potrawę, a pozwolę zrobić to właśnie lokalsom. Bo to oni znają te smaki najlepiej i liczę na to, że ocenią po prostu, jak wypadł ten smak robiony przeze mnie, przez Polaka w kuchni lokalnej, miejscowej. To wprawdzie tajska receptura, ale Kohkong jest bardzo specyficznym miejscem, bardzo tajskim, można by powiedzieć. Częściowo rodzina mojej żony są Tajami. Znają te potrawy bardzo dobrze i mam nadzieję, że ocenią je obiektywnie. Także jadę teraz do restauracji teściów i niech oceniają smak mojej ryby po tajsku. Zanim jednak dojadę do restauracji teściów, <laughs> postój, postój tutaj w klinice, w aptece. Skończyły mi się piguły, także musiałem się zatrzymać, uzupełnić zapasy. Przecież głodny chodzić nie będę. Panie tutaj już mi przygotowują. Cześć malutka. No proszę, ledwo dojechałem, bo pozamykane ulice. Taki zdziwiony byłem, policja stoi, wszystkie poprzeczne drogi pozamykane. O co tu chodzi? A tu chodzi, hello! A tu chodzi o wyścig rowerowy. Hej!
To jest wyścig rowerowy, który... Znaczy wyścig, to nie jest wyścig, to jest taka marszruta rowerowa, która prowadzi z Tajlandii tutaj do Kohkongu, do Kambodży. Oni jadą no sporo kilometrów w szczytnym celu. Nie wiem, jaki to jest szczytny cel, nie pamiętam w tej chwili. W każdym razie wszyscy uczestnicy mają te same koszulki. No i trasa, tak jak wspomniałem, jest obstawiona cała przez policję. Dość poważnie traktowany wyścig. Hej! Także dość sparaliżowane w tym momencie miasto. Hej! <laughs> Kolejny peleton jedzie tam. No, jak widzicie, wszyscy dość pozytywnie nastawieni do kamer, wiadomo. To zaraz zrobię wam przebitkę jeszcze na kolejny peleton. Zobacz, jaki peleton. Widzisz? Jadą i śmigają. Oj, to ciągnie się, ciągnie. W ostatniej chwili zdążyłem, żeby mnie wpuścili tutaj do restauracji. Tak to bym stał. Tak jak tam stoją. Oj, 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 oj. Tak. Oj, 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 ale ich tu jedzie. Hello! Dużo Tajów widać. <laughs> Hej! <laughs> I to się nazywa hej! Przyjazne nastawienie do prasy, do mediów. To idziemy?
Where's the bicycle?
Yeah.
Hello, we say his friend, the daddy, he the bicycle.
Mhm.
Tak, machaliśmy rowerem.
There's
Poczekaj, kochanie, chodź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, ciągle jadą. Juny mnie woła, mówi, tata chodź, jadą, cały czas jadą rowerzyści. Jadą. Tak, ale ich tam pojechało. No. Nie wiadomo, kiedy ulicę otworzą teraz. <laughs> Glucie mój mały. Jak się spało u babci i dziadka?
This is the bicycle.
Tak, rower jadą.
Look, the bicycle.
Tak, bicycle, czyli rower.
Oh yeah.
Rower.
So
Rower, tak.
Tato.
O. To już chyba końcówka. Zobacz, policja jedzie. Widzisz? No to chyba nie jest policja jednak. A w sumie nie wiem. Na tajskich numerach. Nie, jeszcze jadą. To jakaś pomoc. Zbiera z drogi tych, którzy nie mają siły jechać. Jadą kolejni. Ej. No i super. Dobra. Wystarczy tego, co ja wam tu będę robił.
Wyścig pokoju? Tak, kochanie.
More.
No, ty też masz rower, powinnaś więcej jeździć. Utknąłem z peletonem. Na razie nie mogę stąd wyjechać. Tak jak mówię, wszystkie drogi są zamknięte i wzdłuż też nie mogę pojechać. Chyba żebym miał rower, no ale nie mam. Więc siedzę i czekam. Już puścili trochę ruchu, ale ludzie zawracają po prostu i uciekają stąd. Bo tędy nie mieli jak zawrócić, więc jadą z powrotem, no bo droga cały czas zamknięta. Co pewien czas już jadą takie traki i na nich umęczeni zawodnicy, którzy nie dali rady przejechać o własnych siłach na tych trakach z rowerami jadą. Ale już chyba powoli się kończy. To dobrze. No dobre pół godziny jeszcze czekałem na to, żeby móc ruszyć. Muszę jechać coś zjeść. Głodny jestem. No i muszę wziąć lekarstwa. Lekarstwa dopiero po śniadaniu. Ruch już puścili, ale zawodnicy jeszcze jadą. Także to jeszcze potrwa. Hello! <laughs> Media! <laughs> Dobra. Tyle wybuliłem na te lekarstwa, że muszę się teraz ratować wyciągnięciem gotówki, bo nie będę miał na zakupy. Mamy taki piękny dzień, kolejny. No i próbowałem namówić Tarong, żebyśmy gdzieś się wybrali za miasto, ale ona niespecjalnie chce. Za gorąco jest. Ponieważ nikt z jej rodziny nie chce się też ruszyć, więc chyba będą siedzieli sobie, nie wiem zresztą gdzie. A ja coś wymyślę. Jakbym miał rower, to bym się dołączył do nich. Zatrzymałem się tutaj w tej półhurtowni warzywnej, ale za dużo ludzi jest. Więc przyjadę później. Nie mam ciśnienia. Jadę teraz do domu zrobić sobie coś do jedzenia, jakieś śniadanie. I zobaczę, co dalej. Dziewczyny zostały tutaj na mieście. Ja śmigam. Zadzwoniła Tarong, że siedzą z Juny w Pug Cafe i poprosiła, żeby przyjechać odebrać. W związku z tym zamykam chatę i jadę po dziewczyny. Kolejny wjazd po cichu. No i proszę. Tarong przynajmniej z książką, a ta z telefonem, łobuziaki.
That way come back. Go Jacob.
Tak? No może, nie wiem. Dobra akcja. My żeśmy przyjechali tutaj. Tarong ma jakieś rzeczy do zabrania od teściów. I proszę, akurat wracają właśnie kolarze, peleton, ale tym razem już wracają niesłużbowo.
Tutaj.
Tak, kochanie, tam. Niesłużbowo, bo już policja nie ochrania. Czyli byli, dojechali do mety, a teraz sobie wracają do Tajlandii, bo to większość zawodników, podejrzewam, była z Tajlandii. Tak jak wspominałem, to wyścig, znaczy wyścig. Po prostu jazda taka z Tajlandii do Kambodży była.
ភ្លេច
<laughs> Jesteśmy jednak u pani znowuż, drugi raz przyjechałem <laughs> do pani hurtowni warzywno-owocowej.
ឈួតចឹ ងមកមើល
No i Tarong wypatrzyła takie małe rajskie jabłuszka. Ja bym po nie nie sięgnął, ale ona bierze. I to drożyzna, panie, drożyzna. 7 zyla, nie 7 zyla, co mówię, z 8,50 za kilo. Bierzemy też jedną zieloną pomarańczę. No właśnie, to jest cały czas. Tutaj ciężko dostać pomarańczową pomarańczę. Mają zielone. I jak tu wyjaśnić Juny, że orange to orange? <laughs> Dobrze, że mają czasami takie właśnie, wtedy łatwiej jest wyjaśnić. Dobra, biorę tą, bo jest niesłodka, więc będzie fajnie. Wzięliśmy też taką pomarańczową dla Juny.
អ៊ំអស់បាន អ៊ំ
I co? I teraz trochę warzyw muszę wziąć, bo się pokończyły. Czyli marchewka, rzodkiewka, cebula, pomidory. Pomidory kupiłem dzisiaj. Może coś innego jeszcze. Dziewczyny wskoczyły do basenu, nalewają świeżą wodę. <laughs> I Juny krzyki, krzyki. Jeeeey! <laughs> Ostrożnie, kochanie, jeszcze mało wody jest. Mamy, dobrze, mamy, chlap mamy, nogą. Dobrze. Tarong kupiła te rajskie jabłuszka takie. No i wziąłem właśnie gryza. No i chcę, żeby Tarong spróbowała. Mówię jej, że bardzo słodziutkie. Przede wszystkim są miękkie.
Not bad.
<laughs> Zupełnie niesłodkie. It's sour.
Really?
Kwaśne. Tepsiaryświęte? Kwaśne. I miękkie. Miękkie i kwaśne. Kwaśne nie przeszkadza mi, ale miękkie jabłko powinno być strzelać. Takie lubię. Przed chwilą przyszła do mnie Junku. Chodź, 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 chodź. I miałaś sprzątnąć, kochanie, do końca. Że pomalowała sobie usteczka i tak delikatnie, ładnie były. Pokaż usteczka. I mówi, ładnie te usteczka pomalowałaś. Po czym za chwilę przyszła tata, tata. I pokazuje mi, że sobie policzki uwaliła. Pięknie wyglądasz. You gave her the lipstick?
I did not give her.
So from where she took it?
From where you took from my...
Juny sobie sama wzięła, tak? Bo mama trzyma w takich miejscach, że łatwo wyjąć. I told you, baby, to keep it somewhere that she cannot keep, take.
I was about to do.
No, pokaż jeszcze raz. Uśmiechnij się, kochanie, jak wyglądasz?
Stop doing it, you need to ruin my lipstick.
Juny, Junku, zrób pozę. Zrób tak.
The cute, cute.
Cute. Słodka. Ujujujujuju, jestem słodziutka. <laughs> Matko jedyna. Tarong wybiera się na siłkę. Ja tym razem nie. Prawdopodobnie zostanę z Juny, która po prostu będzie spała, bo Tarong chce ją uśpić. A ona się umówiła tam z mi. Chociaż nie wiem w końcu, czy pojadą razem, czy nie. Mniejsza z tym. Chodzi o to, że przekazuję jej kamerę i pozwalam jej nakręcić materiał, jaki tylko będzie chciała. Nie z ćwiczenia, nie to, powiedziałem, że była kreatywna, może być śmiesznie, może być nieśmiesznie, niech coś tam fajnego nagra. No i zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie.
So during we waiting, <laughs> Judy cannot stand and sit down anymore. So she coming here. She said, "Mommy, mommy, I want to play." Without Jacob?
Yes.
Oh no, not good.
Oh, Jacob, Jacob, it's... I'm afraid that Jacob not coming, Juny. We will see. Yeah?
Jacob is coming.
Jacob is coming?
Yes.
You want to see Jacob?
Yes.
Okay. So we will wait, no? <laughs> She cannot sit down and wait now.
It's a monkey. It's a monkey.
She's... What?
It's a monkey.
<laughs>
It's a monkey.
Now she sleep. Lie down. Because she sit too long. Now she's lie down.
Panie wróciły już z siłowni. <laughs> Po siłowni były jeszcze u mi w domu. Także sobie troszkę czasu spędziły razem. Fajnie. No a teraz ja jadę, bo mam parę rzeczy do załatwienia jeszcze na mieście. Także ruszam, ruszam. Dzisiaj znowuż może być ładny zachód słońca, ale nie, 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 nie. Wystarczy. Ostatnimi czasy było zbyt dużo. Jak to ktoś napisał, prognoza pogody i zachód słońca. Dzisiaj nie. Przyjechałem do sklepu potocznie nazywanego Chińczykiem. Nie, chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego Zdej, dlaczego Chińczyk. Licząc na to, że być może będzie tutaj waga. Bo już potrzebuję, czuję, że potrzebuję wagę. Po prostu. Żeby codziennie się ważyć i mieć większą motywację. Bo jak nie, to będę się opychał i opychał i będzie lipa. No tam się robi prawie, że nie do przejścia. Wąsko, trochę wąsko jak dla mnie. Ciągle, ale z upływem czasu będzie szerzej. Dużo gadżetów różnych do kuchni i nie tylko do kuchni. Więc mam nadzieję, że może zupełnie przypadkiem taka waga też się gdzieś tutaj znajduje. Nie mam telefonu ze sobą, żeby pokazać zdjęcie i wytłumaczyć, czego szukam, więc muszę szukać na własną rękę. Kieliszki, aż tutaj podświadomość mnie ciągnie. Pudełka, pudełka, pudełka. Raczej nie ma tutaj. Jeszcze jedna alejka, spróbuję. O, jaki młynek, sweet. Moi rodzice kiedyś taki mieli. Młyneczek do kawy na przykład. Trzeci sklep z rzędu, tak naprawdę to czwarty. I nie ma tej wagi. Znaczy żadnej wagi nie ma. Będę musiał się wybrać z Tarong, jednak komunikacja na poziomie podstawowym bardziej by się przydała niż ta moja. No dobra, pojadę. <laughs> No to lipa trochę. Nie udało mi się kupić tej wagi. To nic, to nie jest żaden taki problem. Poza tym nie jest to jakaś paląca potrzeba. Mam nadzieję jutro pojechać z Tarong na miasto i może się uda coś znaleźć. Być może w tym sklepie, w którym żeśmy kupowali pralkę. Tam będą mieli. Może. No to co? Tyle. Moi drodzy, moi mili.
Po pierwsze, pozwolę sobie, jak rzadko to czynię, przypomnieć, iż pod odcinkiem znajduje się kilka ikonek, które możecie używać. Te ikonki pokazują, że na przykład podobał Wam się odcinek lub się odcinek nie podobał. Sugeruję używanie tej. Możecie również zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Wówczas co wówczas? Wówczas prawdopodobnie będziecie powiadamiani, jak się będzie pojawiał odcinek kolejny, że on już jest. Jeżeli naciśniecie taki, zaznaczycie dzwoneczek, który tam jest, to wówczas powinniście na pewno być informowani na bieżąco o każdym nowym odcinku. Kolejna rzecz. <clears throat> Dwa pozostałe kanały. Chilli z pieprzem, czyli kanał o gotowaniu. Teraz regularnie wrzucam tam co drugi, trzeci dzień filmiki z różnego rodzaju potrawami. Nie tylko z Azji, ale będą to potrawy z całego świata. Także zachęcam i zapraszam również na ten kanał. No i kanał kolejny, kanał do słuchania. Kanał do słuchania to już jest zupełnie inna bajka. Ten kanał, jak sama nazwa wskazuje, tam już mniej aspektów wizualnych, obraz już nie gra takiej roli, chodzi głównie o słuchanie. Czyli na przykład, kiedy jedziecie samochodem, kiedy pracujecie, sprzątacie, gotujecie albo kładziecie się spać. Idealny moment do tego, żeby sobie kliknąć play i słuchać, co ja tam gadam. Wtedy nie musicie patrzeć i dźwięk sobie was otacza i wpływa w wasze uszy i sobie słuchacie, co tam miałem do powiedzenia. W opisie również jest link do Patronite. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę i możliwość wesprzeć kanał, to właśnie za pośrednictwem Patronite możecie to zrobić. To co? To chyba tyle takich ogłoszeń parafialnych. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Bardzo. Dziękuję za oglądanie i zapraszam serdecznie na jutro, na kolejny z naszych odcinków z naszego życia. Dzisiaj życzę Wam spokojnego, miłego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.